Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kolejne dwa banknoty z serii banknotów kolekcjonerskich wprowadzonych do obiegu przez Narodowy Bank Polski, wydrukowanych przez Polską Wytwórnię Papierów Wartościowych. Pierwszym banknotem będzie to banknot z nominałem dwudziestu złotych z wizerunkiem Józefa Piłsudskiego. Drugim banknotem będzie to banknot z wizerunkiem Paderewskiego, nominał dziewiętnaście złotych. Banknot ten został wydrukowany na stuletnią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Możemy zobaczyć portret Józefa Piłsudskiego. Jest on ubrany w mundur legionowy. Banknot został wydrukowany w nakładzie pięćdziesięciu tysięcy. Jego ceną emisyjną było siedemdziesiąt pięć złotych. W tym momencie można go znaleźć na aukcjach od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Napis Niepodległa. Napis ten był wzorowany na rękopisie Józefa Piłsudskiego. Również znajduje się na drugim banknocie. Z prawej strony banknotu możemy zobaczyć odznakę Polskiej Organizacji Wojskowej. Była ona przyznawana weteranom. Z lewej strony odznaka honorowa Pierwszej Brygady Legionów za wierną służbę. Obydwie odznaki posiadają napis J P, Józef Piłsudski. <clears throat> Na rewersie możemy zobaczyć barwy polskie, flaga. Z lewej strony znajduje się orzeł legionowy, który trzyma w swoich szponach tarczę Amazonek.
Jest on również znakiem wodnym. Drugim banknotem jest to banknot z wizerunkiem Paderewskiego. Nominał dziewiętnaście złotych. Jest to jedenasty banknot kolekcjonerski. Banknot został wydrukowany na stuletnią rocznicę powstania Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych w Warszawie. Nakład tego banknotu to pięćdziesiąt tysięcy. Ceną emisyjną było osiemdziesiąt złotych. W tym momencie można go kupić od trzystu trzydziestu do czterystu osiemdziesięciu złotych, więc cena bardzo wysoko wzrosła. Napis Niepodległa, portret Ignacy Jan Paderewski. Z lewej i z prawej strony można zobaczyć gałązki wawrzynu, który symbolizuje braterstwo i zwycięstwo. Order Orzeł Biały, który był przyznawany za zasługi cywilne i wojskowe dla pożytku Polski. Jest on najstarszym, naj, najwyższym odznaczeniem Rzeczpospolitej Polskiej. Nominał dziewiętnaście złotych nawiązuje do roku utworzenia Wytwórni Papierów Wartościowych tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. Na rewersie Możemy zobaczyć gmach Wytwórni Papierów Wartościowych, a na tle panorama Warszawy, pasek zabezpieczający. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach.